Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Jezusa. Umiłowany ludu mój, miłuję was, prowadzę i gromadzę was jako pasterz dusz. Umiłowany ludu mego serca, przychodzę z miłością moją, by was pobłogosławić i zaoferować wam mój krzyż chwały i majestatu. Dzieci moje, dalej cierpię za każde z was. Patrzę, jak coraz bardziej i bardziej oddalacie się od mojej owczarni, zanurzeni w fałszywych doktrynach, ponieważ mnie nie uznajecie. Mój lud akceptuje to, co grzeszne, fałszywe i haniebne. Przyjmuje to, co niewłaściwe i zaznajamia się ze złem. Wzywam was do nawrócenia. Jest to dokładnie czas na to, żeby nie kierowały wami wasze interesy, ale te mego domu. To jest czas znaków poprzedzających ostrzeżenie, a mój lud wciąż nie bada sam siebie, swojego sumienia. Nie wchodzi we własne wnętrze i nie patrzy na siebie bez masek. Moje dzieci działają poza moją miłością, oddalone od postępowania prawdziwego chrześcijanina, pozwalają się przyciągać przez tych, którzy, znając mnie, gardzą mną, szukając swoich własnych interesów, a nie moich. Ludzkie nędze doprowadziły was do posmakowania tego, co grzeszne, kochając się w ziemskiej władzy, doprowadzając do zatopienia mego Kościoła w mroku i uciszając młotem ołtarze ofiary eucharystycznej. Och, czasie bólu, cierpię znów i znów. A mój lud, zaślepiony, wpatruje się wyłącznie w samego siebie, gardzi pokorą i z wielką pychą karmi swoje ego, napuszone i zepsute. Tyle wam dałem, dzieci. Tak wiele tracicie przez pychę, aż wreszcie nie znajdując pociechy ani duchowego spełnienia, na nowo padacie przede mną na twarz, żebym ja uwolnił was od całej tej gangreny, której pozwoliliście spaść na to, co jest moje.
Módlcie się, ludu mój, módlcie się. Moja sprawiedliwość przychodzi po to, co jest z mojej własności. Módlcie się, ludu mój, módlcie się. Miasto świateł zostaje zgaszone, gwar zabaw uciszony i moje dzieci wołają. Módlcie się, ludu mój, módlcie się za Argentynę, cierpi wobec zdumionej ludzkości. Módlcie się, ludu mój, módlcie się. Siły natury działają z większą siłą. Moi nieprzyjaciele podnoszą się przeciw moim dzieciom. Bez lęku trwajcie dalej w wierze. Moje legiony anielskie zmuszają prześladowców do ucieczki. Ludu mój, ludzka pycha i głupota muszą zostać usunięte z powierzchni ziemi jako przygotowanie do tego, aby przepędzić przeszkody, które mieszkają we wnętrzu każdego z was. Oddajcie mi się bez ludzkich oporów. W ten sposób ja będę wszystkim w was, a wy będziecie moją radością. Pospieszcie się, dzieci. Uwolnijcie się od tych wszystkich łachmanów, które przeszkadzają wam iść do mnie. Bądźcie miłością, braterstwem, miłosierdziem, przebaczeniem, nadzieją i niech każdy będzie podporą dla swojego brata. Spełniajcie przykazania, kochajcie sakramenty, pojednajcie się ze mną i przyjmijcie mnie z miłością. Chodzi oczywiście o spowiedź i Eucharystię. Z miłością za tych, którzy mnie nie miłują. W ten sposób będziecie moją radością. Tak postępują moje dzieci, by zasmakować mojej miłości, i moja miłość będzie w was znakiem mej obecności. Błogosławię was i was umacniam. Ludu mój, bez obaw idźcie dalej, trzymając za rękę mnie i moją matkę. Moje serce bije dla każdego z was. Kocham was. Wasz Jezus. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, Boża miłość ogarnia wszystko, nasycając tego, kto ofiarowuje się, by należeć bardziej do Chrystusa, a mniej do świata. To bardzo głębokie słowo. Rozważmy je wnikliwie, kilkakrotnie. Nasz Pan Jezus Chrystus przypomina nam, że zostaniemy rozliczeni przez nasze własne sumienie. Konieczne jest, żebyśmy wciąż trwali w przygotowywaniu się, żalu za grzechy, wyznawaniu ich i w utrzymywaniu się w nieustannym akcie wynagrodzenia i miłości, miłości modlitwy. Wzywa nas do porzucenia łachmanów ludzkiej głupoty, tej pychy, która rani duszę i nie pozwala nam zobaczyć siebie takimi, jakimi naprawdę jesteśmy. Bracia, to pilny czas, skoro nasz Pan Jezus Chrystus mówi nam, że jest to dokładnie czas na to, żeby ci, którzy Go nie szukali, zaczęli Go szukać. Możemy zrozumieć, że człowieka przynagla szukanie nawrócenia, szukanie tego osobistego spotkania z Chrystusem, żeby był człowiekiem, w którym mieszka ta miłość Boża, do której wszyscy jesteśmy wezwani. Uważni i w stanie duchowej gotowości. Tak trwajmy wobec Bożych słów, które mówią nam, jest to czas znaków oraz spełnienia, dlatego jesteśmy wezwani do tego, by się przygotować, gdyż każdy dzień, który mija, to kolejny dzień bliżej ostrzeżenia, albo dzień, w którym możemy zostać wezwani przez Bożą obecność. Bracia, Chrystus cierpi nieustannie i każdy z nas może być duszą wynagradzającą za ból naszego umiłowanego Pana Jezusa Chrystusa. Uwaga, by nie stać się ofiarą zła, które powstaje przeciw Kościołowi naszego Pana Jezusa Chrystusa i przeciwko mistycznemu ciału Chrystusa. Uważajcie, bo ołtarz ofiary eucharystycznej został uderzony przez tych, którzy znają Chrystusa, ale chcą posiąść Kościół Chrystusa. Bracia, konieczne jest oczyszczenie człowieka, Jak to powiedział nam nasz Pan. Lecz pamiętajmy, że pośród oczyszczenia zawsze pozostaje Boża pomoc. Ta pomoc, dzięki której lud Boży szedł naprzód i będzie szedł dalej, aż do wypełnienia się czasów. Kościół może być uderzony, ale trwa tak, jak Chrystus trwa. Amen.